Halo, halo, witam bardzo serdecznie z tej strony kanału LahnCore. No i oczywiście przychodzę do Was z kolejnym poradniczkiem, bo tym razem chciałbym opisać trzy bronie main, czyli Kzarkę, Offin oraz Blackstara, bo w zasadzie jest bardzo dużo już osób, które wykorzystują sukcesję. Na sukcesja chodzi o to, żeby wykorzystywać tylko i wyłącznie main weapon wraz z offhandem, tak więc zobaczymy sobie, jakie są różnice. Generalnie opiszę tylko bossowe, bo między nimi jest dość spora różnica. Tak więc zaczynamy sobie na początku od Kzarki. Jeżeli wybieracie Kzarkę, to na pewno nie wybieracie źle. Ona jest w zasadzie uśredniona, ma bardzo dobre accuracy, AP, no i dodatkowo jeszcze item effect w postaci attack speed plus 3, troszeczkę do wszystkich ras plus 19 AP, no i do potworków plus 10. Generalnie Kzarkę można kafrasować, tak więc jeżeli macie sobie teta, możecie sobie wbić jeszcze dodatkowe plus 4 AP poprzez kafrasy. Tak więc no, można powiedzieć w zasadzie najlepszym wyborem no jest Kzarka, bo no, dostarcza wystarczająco accuracy oraz AP, tak więc nie można wybrać źle. Ale są jeszcze inne bronie, tak więc zobaczmy sobie, czym różni się Offin od Kzarki i dlaczego to jest nieco gorszy wybór. Generalnie, jak możecie zobaczyć, Offin traci do mojej Kzarki 1 AP z racji tego, że jest skafrasowana, ale jeżeli skafrasuje Offina na czwarty level, no to tego AP będzie o 3 więcej, mając ten sam enchant. Jak możecie łatwo zobaczyć, to accuracy jest o wiele mniejsze, bo około 22 accuracy mniej, tak więc może być problem na PvP, żeby trafić przeciwnika, szczególnie jeżeli ktoś ma hybrydę lub nie daj Boże evasion builda, to może się okazać, że w ogóle nie trafiacie, szczególnie jeżeli będziecie mieć libury zamiast bagów, które dają też 20 accuracy mniej. No jak teraz chodzi o accuracy, czyli celność, no to powinno się mieć tego około 340 na PvP. Najlepiej im więcej, tym lepiej, no ale to wiadomo jest kosztem AP wtedy. <clears throat> No ale jeżeli musicie Offina mieć z racji tego, że chcecie przebić brakety AP, no to jak najbardziej jest to dobry wybór. Generalnie jeżeli chodzi o AP brakety, to no tutaj jest wasze główne AP, czyli mając powiedzmy 256 AP z Kzarką TET, załóżmy, że tak jest, i nie macie w jakiś żaden sposób tani przebić braketu, żeby na przykład bić mobki czy coś, no to ten Offin się przydaje, bo daje wam 3 AP. Szczególnie różnica będzie, jak macie te 257 AP a wrzucicie sobie Offina, no to przebijecie te 261, w zasadzie 258, no ale można jeszcze kafrasować, tak więc no z kafrasami powiedzmy przebijecie wtedy te 261 lub nawet więcej, tak więc no generalnie chodzi o przebijanie tych bracketów. A wiadomo, niektóre postacie błyszczą dopiero jak przebijecie jeden z tych bracketów, im więcej, tym lepiej. No i taki Offin może wam się przydać, bo no jest on dość tani, tak więc no łatwo go kupić i do czasu, kiedy nie możecie zastąpić Offina z powrotem Ksarką, no to możecie używać, ale tak jak mówiłem, problemem może być celność. Jeżeli chodzi o PvE, to accuracy rzędu 300 jest wystarczające, tak więc z Offinem nie powinno być problemu, jeżeli chodzi o PvE. Kafrasowanie jest dostępne, tak więc nie ma problemu, żeby poprawić sobie naprawdę wysoko AP niskim kosztem. No i pozostaje nam jeszcze Blackstar. Blackstar jest relatywnie młodą bronią, bo pojawiła się jakieś kilka miesięcy temu, albo nawet pół roku, kurde, nawet nie pamiętam. W każdym bądź razie wyszła najpóźniej z tych wszystkich trzech. No i charakteryzuje się tym, że ma bardzo wysokie AP przeciwko potworkom. Jak możecie zobaczyć, do mojej Ksarki to jest aż 22 więcej. Wraz z Kutumem, no to możecie zyskać naprawdę ogromne AP, no i grindowanie staje się przyjemniejsze. Możecie też łatwo zauważyć, że mimo że Blackstar Tet ma 4 AP więcej mimo wszystko niż moja Ksarka, która jest kafrasowana, czyli tego AP jest w zasadzie 8 więcej, będąc na tecie. Problem w tym, że bicie Tet Blackstara równa się bicie Pen Ksarki, tak więc jest to prawie ta sama szansa, nieco większa niż Pen Ksarki, ale mimo wszystko. Najgorszym bólem Blackstara jest to, że nie można kafrasować, tak więc jeżeli wybieracie Blackstara, na pewno będzie to dość spory koszt, bo jak możecie zobaczyć na Tri jest to 2,5 biliona, aktualne ceny Blackstarów to jest 2,7 biliona. Tak więc może się okazać, że nie stać was na Blackstara. Mimo wszystko, no Tet wygląda o wiele przyjemniej. Szkoda tylko, że nie można kafrasować tej broni. Jeżeli kafrasowanie byłoby dostępne z Blackstarem, na pewno byłby to mój wybór, no bo taki Tet na kafrasie byłby wystarczający. Generalnie Pen Blackstar to w zasadzie nie ma odpowiednika, bo jest to wtedy najlepszy main weapon, ponieważ jak możecie zobaczyć, jest to aż 14 AP więcej, mimo że bez kafrasowania, nie mam możliwości kafrasowania, to i tak będzie to dominująca broń. No ale żeby wbić pen Blackstara, no to naprawdę trzeba mieć spore szczęście. Tak więc to są główne różnice między tymi broniami. W zależności od tego, co potrzebujecie, teraz będziecie mieć, mam nadzieję, bardzo prosty wybór między tymi trzema broniami. No i życzę Wam powodzenia. No i jeżeli macie taką ochotę, to zostawcie suba lub lajka pod tym filmikiem, a na pewno pojawią się kolejne. Tak więc do usłyszenia w następnym poradniku i yo yo.